Na ulicy spotyka się dwóch gejów.
Street, two gay men meet.
Co u ciebie?
"How are you?" asks one.
Pyta jeden. Aj, mówię ci, tak się zakochałem, że nie mam kiedy się wysrać.
"Oh, I tell you, I'm so in love that I don't have time to take a shit."
Najlepszą dietą jest dieta roślinna. Chmiel, żyto, tytoń i konopie. Pewnego dnia podczas mszy pojawia się znienacka szatan.
One day during a mass, Satan suddenly appears. He looks around at the people with his big eyes, smiles mockingly, and sits on the altar.
Patrzy wielkimi ślepiami po ludziach, uśmiecha się szyderczo i siada na ołtarzu. Ludzie uciekają z kościoła i tylko jeden staruszek się nie rusza i patrzy na bestię.
Everyone runs out of the church except for one old man who stays put and looks at the beast.
Wreszcie szatan podchodzi do niego i pyta: czy nie wiesz, kim jestem?
Finally, Satan approaches him and asks, "Do you not know who I am?"
Oczywiście, że wiem.
"Of course I do."
I nie boisz się mnie?
"And you're not afraid of me?"
Ani trochę.
"Not in the least."
Szatan lekko się zdziwił.
Satan is slightly surprised.
Mnie się wszyscy boją, a ty nie?
"Everyone is afraid of me, but you're not?
Dlaczego się nie boisz?
Why aren't you scared?"
Chłopie, od 48 lat jestem żonaty z twoją siostrą.
"Man, 48 years I've been married to
Mąż pyta się żony, czy mamusia do Afryki pojechała?
The husband asks his wife, "Did your mother go to Africa?" "What are you talking about?
No co ty, zgłupiałeś?
Are you crazy?
No bo mówili w wiadomościach, że w południowym Sudanie pojawiła się cholera.
Because in the news they said that in South Sudan the plague has appeared."
The ship is sinking.
To nie statek.
A man, bumping into others, pushes his way to the lifeboat.
Jakiś facet, potrącając pozostałych, przepycha się do szalupy.
A sailor stops him, saying, "Wait, there are still women on the ship."
Zatrzymuje go marynarz, który mówi: niech pan poczeka, na statku zostały jeszcze kobiety.
"Man, give me a break.
Panie, daj mi pan spokój. Nie mam teraz głowy do seksu.
I'm not in the mood for sex right now."
Ja i moja żona byliśmy szczęśliwi przez 24 lata, a potem się poznaliśmy. Przychodzi facet do dentysty i pyta, ile będzie kosztowało wyrwanie zęba.
A man goes to the dentist and asks how much it will cost to extract a tooth.
300 złotych.
$200.
Za drogo.
Too expensive.
Mogę oszczędzić na znieczuleniu i wyrwać go za 150.
I can save on anesthesia and pull it out for $100.
Taniej nie można? To wciąż za dużo.
Can it be cheaper? It's still too much.
Za 50 złotych mogę go wyrwać po prostu obcęgami.
For $50, I can just pull it out with pliers.
Co pan na to?
What do you say?
A nie da się jeszcze taniej?
Can it be even cheaper?
No cóż, za dychę, bez znieczulenia, obcęgami.
Well, $10 without anesthesia with pliers, as part of practice, a student can do it.
W ramach praktyki może to zrobić student.
Wonderful, marvelous.
Wspaniale, cudownie, proszę zapisać żonę na czwartek.
Please schedule my wife for Thursday.
During the examination, the doctor asks the patient to show his penis.
W czasie badań lekarka prosi pacjenta, żeby pokazał pindola.
The guy pulls down his pants and says, "Usually it's not this small.
Gość ściąga spodnie i mówi: zazwyczaj nie jest taki mały.
Relax. I see these quite often."
Spokojnie, często takie widzę. No faktycznie, za piękna to pani nie jest.
Well, true, you're not that pretty.
Leży facet na łożu śmierci, przy nim żona.
A man lies on his deathbed with his wife by his side. The man with a weakening voice.
Facet słabnącym głosem. Czy możesz mi coś obiecać?
"Can you promise me something?"
Ależ oczywiście, cokolwiek zechcesz.
"Of course, anything you want. When I die, marry John."
Jak umrę, wyjdź za Mariana. Za Mariana?
"John?
Przecież go nienawidzisz.
But you hate him." Exactly.
Właśnie dlatego.
W szkole nauczycielka pokazuje uczniom zdjęcie klasowe i mówi: za 40 lat popatrzycie na to zdjęcie i powiecie, to jest Zosia.
School, the teacher shows the students a class photo and says, in 40 years, you'll look at this photo and say, this is Sophie, she's an actress today, and this is Mark, he's a doctor today.
Dziś jest aktorką, a to jest Marek, dziś jest lekarzem.
Then from the back of the room, a voice is heard, and this is our teacher, she's already dead.
Wtedy z ostatniej ławki słychać głos: a to nasza pani, już nie żyje.
A woman is taking a golf lesson but keeps missing the ball because she's holding the club incorrectly.
Kobieta bierze lekcję golfa, ale nie może trafić w piłeczkę, gdyż ciągle źle chwyta kij. W końcu zniecierpliwiony instruktor mówi: niech pani weźmie kij tak, jakby pani dotykała członka swojego męża.
Finally, the impatient instructor says, "Hold the club as if you were touching your husband's dick. The woman swings, and the ball rolls about 10 meters.
Kobieta bierze zamach i piłeczka toczy się na jakieś 10 metrów. Dobrze, mówi instruktor, a teraz proszę wyjąć kij z ust i uderzyć jeszcze mocniej.
"Good," says the instructor. "Now please take the club out of your mouth and hit it even harder."
Spotyka się dwóch kolegów.
Two friends meet up. Listen, man, I don't know what to do.
Słuchaj, stary, nie wiem, co mam zrobić.
My wife's cat keeps doing its business on the carpet.
Kot żony ciągle załatwia się na dywan.
What do you mean? Well, it keeps pooping on the carpet, then scoots its butt across the floor and smears it everywhere.
Jak to? No, ciągle sra na dywan, potem jeździ tyłkiem po podłodze i rozsmarowuje to wszędzie.
I'm out of ideas.
Nie wiem już, co mam robić.
Maybe you have some advice?
Może ty byś coś poradził?
You know what? Roll up the carpet and cover the floor with sandpaper.
Wiesz co, zwiń dywan i oklej podłogę papierem ściernym.
They meet again after 2 weeks.
Spotykają się ponownie po 2 tygodniach.
So, how is it? Asked the idea giver.
No i jak? Pyta pomysłodawca. O człowieku, rewelacja.
Man, it's fantastic.
Jak kocisko rozpędziło się w przedpokoju, to do lodówki już tylko oczy dojechały.
When the kitty sped up in the hallway, only its eyes made it to the fridge.
The judge asks at the divorce hearing, 98.
Sędzia pyta na rozprawie rozwodowej. Ile pan ma lat?
And you, ma'am?
98. A pani?
92. And after so many years together, you want a divorce.
92. I po tylu wspólnych latach chcecie się rozwieść?
Why?
Dlaczego?
Because of incompatibility.
A ze względu na niezgodność charakterów. To dlaczego tak późno przychodzicie po rozwód?
Why come for divorce so late? We stayed together for the sake of the children.
Byliśmy razem ze względu na dzieci.
And what do the children say?
I co na to dzieci?
Nothing.
Nic, pomarły.
They've died.